Po zamku zaczęła krążyć zielona dama. Przepiękna dziewczyna, kropla w krople podobna do córki lorda czy córki właściciela zamku, z małym dzieckiem na ręku w zielonej sukni. Dlaczego właśnie w zielonej? Jej ulubiony kolor to był kolor zielony. I to jest taka podobno piękna, szmaragdowa zieleń. Suknia jest powłóczysta, jest jak gdyby z tiulu, bardzo delikatna, która okrywa dziewczynę i ona trzyma w ramionach tego noworodka i go kołysze. I trasę zawsze kończy w jednym i tym samym salonie, gdzie znajduje się ogromny kominek i w ścianie, która, na której jest wybudowany ten kominek, ona po prostu w nią wchodzi i znika, rozpływa się.
Przenika jakby, tak?
Natomiast tak porusza się zupełnie normalnie, nie przechodzi przez ściany, przy wybiera drzwi. I damę tą widziano bardzo wiele osób. Widziała ją również królowa Wiktoria.